Cześć! Mamy maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Przyjechaliśmy do hotelu Tropitel Sahl Hasheesh w Egipcie. Pokażę, jak on wygląda, więc tutaj jest główne wejście do hotelu. Po prawej stronie jeszcze są korty tenisowe, z których można skorzystać. Jeżeli jest się w hotelu więcej niż, y, siedem dni, przysługują dwie godziny kortów tenisowych. Y, hotel jest położony trzydzieści kilometrów na południe od Hurghady. Tu jest główne wejście. Tak wygląda lobby. Po prawej stronie mamy, e, recepcję. Po lewej stronie jest miejsce, gdzie odbywają się spotkania z rezydentami z biur podróży. Idąc prosto, po prawej stronie mamy pierwszy bar, który jest czynny całą dobę. Jeszcze można skręcić, e, w prawą stronę i na terenie hotelu jest dość duże, e, centrum ze sklepami, gdzie można nabyć różne pamiątki, buty, torebki i tym podobne. Tutaj też jest jedna z restauracji à la carte, do której, e, można się, której wizytę można zarezerwować, jeżeli też jest się siedem dni. To jest akurat restauracja indyjska. Więc przechodząc obok baru, o którym wcześniej wspominałam, wychodzimy na główny plac tego hotelu. Widok, który się tu rozciąga, jest naprawdę bardzo ładny. Tutaj są baseny i też restauracje. Restauracje główne są dwie. Tutaj widać kolejny bar. To jest bar basenowy. Ciekawostką jest to, że można usiąść sobie na krzesełkach w wodzie i złożyć zamówienie. Bardzo przyjemna opcja.
Tu dokładnie widać ten bar. Z tym, że ten basen, w którym jest ten bar, jest dostępny dla osób dorosłych i dzieci powyżej dwunastego roku życia. Kolejny basen, który jest troszkę niżej, jest już dostępny dla dzieci, tylko jest trochę głębszy, więc trzeba umieć pływać. Ogród jest bardzo zadbany, pełen zieleni, kwiatów. Jest sporo cienia, także można sobie znaleźć miejsce, żeby rozłożyć leżak w cieniu. W ciągu dnia odbywają się różne gry, animacje, joga. Tu po prawej stronie te trzy budki to jest miejsce, gdzie można otrzymać ręczniki plażowe. Jest dalej też miejsce ze snakami i kolejny bar. Idąc prosto, dojdziemy do dwóch restauracji à la carte. Po prawej włoska, po lewej meksykańska. Można tam zjeść w ramach All Inclusive Lunch od godziny czternastej do szesnastej, który jest w cenie. Poza tym można raz skorzystać w trakcie siedmiodniowego pobytu z kolacji w tych restauracjach. Jak mnie pamięć nie myli, pierwsza rezerwacja jest chyba na osiemnastą trzydzieści, druga na dwudziestą trzydzieści. Także tak to wygląda. Idąc nadal na wprost obok tych restauracji, dotrzemy na plażę. Do hotelu przynależy dość długi pomost, który prowadzi... Aha, nie można przejść. Który prowadzi do miejsc przygotowanych do nurkowania. Jedno jest na trochę płytszej wodzie, drugie znajduje się już na głębokiej wodzie. Właśnie tak to wygląda. Tutaj też rozciąga się promenada do miejscowości Sahl Hasheesh. W drugą stronę można kawałek dojść za hotele.
Tam w oddali widać właśnie ten pomost. Miło jest się też nim przejść, ponieważ jak morze jest spokojne, widać sporo rybek, także można poobserwować to sobie z góry, nie trzeba nurkować. Wszystkie te miejsca na plaży są dostępne, nie trzeba za nie płacić. Tu jest bar przy plaży, też dostępny. Po lewej stronie są place zabaw dla dzieci, tutaj też się odbywają animacje przez cały dzień dla dzieci. Tutaj znowu ta restauracja włoska, bo akurat weszłam od drugiej strony. Miejsce z cieniem do odpoczynku. Jeszcze chciałam dotrzeć do aquaparku, który też jest tutaj na terenie hotelu, żeby pokazać, jak on wygląda. O właśnie tutaj. Wystarczy skręcić w lewo i dojdziemy do aquaparku. Hotel jest naprawdę bardzo przyjemny, wszystkiego jest pod dostatkiem. Tak wygląda, tak wygląda aquapark, są trzy zjeżdżalnie. I z aquaparku można, tam jeszcze też w oddali jest jeszcze jeden bar, także są one na każdym kroku praktycznie. I właśnie tędy można przejść do głównej restauracji.
Restauracje są dwie, jedna nazywa się The Waves, druga The Palm. Jedzenie jest to samo serwowane w jednej i w drugiej. Tak wygląda restauracja. Akurat teraz jest sprzątane po śniadaniu, także nic tutaj nie ma. Jedna. To jest akurat The Waves. A druga jest bardzo podobna, jest to też miejsce dla dzieci. Ścianka do robienia zdjęć, kącik dla dzieci i tam w oddali jest restauracja.
Ej, a mogę?